Czy wy sobie wyobrażacie, że poseł wybrany i powiedział, co chcecie ludzie? A oni mówią, no panie, no my do Warszawy, panie, jedziemy 5 godzin, panie. To by my chcieli szybciej, a ten pociąg to jedzie tak przez nasze tereny jedzie. A Gosiewski mówi, no i co? No i panie, no i nie zatrzymuje się. No i co? No i my nie możemy do niego wsiądnąć. No jak to nie możecie? No bo się nie zatrzymuje. A, no i co trzeba zrobić? No żeby się zatrzymnął. A, to co trzeba zrobić? No peron trzeba zrobić. A.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Szanowne panie, szanowni panowie, kamratki i kamraci, witam serdecznie w imieniu swoim, Aleksander Jabłonowski, Wojciech Olszański, w imieniu ojca dyrektora, szefa niezależnej polskiej telewizji Marcina Osadowskiego.
Dzień dobry.
Oto był głos ojca dyrektora z zakadru. A, jak głos Pana Boga, no nie ukrywajmy, proszę państwa. <laughs> Tak, proszę państwa.
Przepraszamy za przerwę.
Tak, nie było nas jakiś czas, ale wiecie dlaczego? Nie dlatego, że nam się nie chciało, żeśmy bykiem gdzieś leżeli na jakimś łączce czy na jakimś plaży. Nie, nie, nie. Po prostu YouTube jako arbiter od wszystkiego zadecydował, że trzeba zakneblować NPTV, zawiesić na jakiś czas. Mało tego, usunęli ojcu dyrektorowi film, który był filmem, rejestracją wykładu pana profesora Chodakiewicza o cywilizacji śmierci. Fantastyczny wykład w IPN-ie w Warszawie. Usunięto ten film bardzo szybko, chociaż tam nic nie było, żadnej mowy nienawiści, żadnego nawoływania do wysadzania czegokolwiek, ani komukolwiek krzywdy robienia. To był bardzo kulturalny, cywilizowany wykład białego człowieka. Ten wykład jest na CDA. Będzie link pod ten wykład, wchodźcie, oglądajcie, bo naprawdę profesor Chodakiewicz to jest gość, którego warto słuchać, jak mówi. Zresztą pozdrawiamy pana profesora. Więc YouTube działa, jak to kiedyś wymyśliłem i powtarzam, bawimy się zabawkami wroga w jego własnej piaskownicy i on robi co chce, a my oburzamy się oczywiście, bo to boli, boli, ale wiecie państwo, jak platformy naszej niezależnej politycznej polskiej platformy nie ma, tak nie ma, może będzie. I tutaj chciałem wam też serdecznie podziękować, szanowne panie, panowie, kamraci, za wsparcie, za amunicję, czyli za kasę, którą wlaliście. Chcielibyśmy odczytać wszystkich darczyńców, ale jest tak zwane RODO. RODO.
RODO to jest takie coś, że niedaleko mnie chłopaczki grały w piłkę i kleły jak szewca, ale po prostu tak wulgarnie, że ja się wystraszyłem. No bo jak się widzi dziewięcioletniego chłopaka, który wszystkie możliwe przekleństwa zakręca, zawołałem do go, mówię, chodź no tutaj, czemu tak przeklinasz? A on mówi, no bo lubię, a co? Mówię, a jak ty masz na imię? A on patrzy na mnie, mówi, RODO, RODO dziadku. <laughs> Więc, ale chcemy was, szanowni państwo, zgratyfikować i wpadliśmy na pomysł taki, że jak wpłacacie kasę, to oprócz imienia, nazwiska dajcie jakiś swój pseudonim. Czasy są takie, że warto mieć pseudonim. Na przykład ja w 76 roku z pełną świadomością, z powagą i z przejęciem przybrałem pseudonim Aleksander Jabłonowski, bo to były czasy, wiecie państwo, kiedy naprawdę jak się porozumiewaliśmy kartkami pocztowymi, listami, bo nie było mailów, nie było komputerów, podpisałem Aleksander Jabłonowski, to ten ktoś, kto miał szukać, to by szukał i szukał. Więc taki pseudonim i mówimy.
A nie wiedziałeś, że prezydentem będzie pan Kwaśniewski i tak zepsuje imię, nie?
No, ale wcześniej było kilku Aleksandrów. No, proszę państwa, w każdym razie będzie tak, na przykład wpłaca Jan Kowalski, pseudonim Bohun. Ileś tam złotych, z Krakowa. To potem my bierzemy tę kartkę i mówimy: pan Bohun z Krakowa. Dziękujemy, tyle i tyle. I tak dalej, i tak dalej. Będzie porozumienie i nikt nie będzie mógł wyskoczyć. Zaraz, zaraz, RODO, RODO. <laughs> Tak, więc proszę państwa, dzięki, dzięki. Wiecie, to co robi Marcin w NPTV, to co robi też Piotrek Korczarowski, to co robią inni koledzy, to co robi Genek Sendecki, to co robi MKTV, to to samo w takich telewizorniach wielkich jak TVN, Polsat, TVP, to jest multiplikowane w miliony. Miliony to tak tam jest. Nie muszę wam mówić, paliwo, przejazdy, sprzęt, naprawy, no to nie jest niestety wieczne. To tylko w XIX wieku robiono rzeczy, które się nie psuły. Nawet w XX wieku było takie Volvo. Marcin jest samochodziarzem, zresztą znakomitym kierowcą, jest ojciec dyrektor. Pamiętasz Volvo 240?
GL.
To był samochód, który miał swój...
Szwedzi mówią Gamla Volvo, czyli stare Volvo.
Tak, gamla.
I mówią jeszcze o nich Volvo Raktor, czyli Volvo Traktor, ale taki.
To był samochód, który dziadkowie mieli przekazać wnukom <laughs> w idealnym stanie.
Nadal jeżdżą.
Pamiętam taką sytuację, jak mój kolega miał takie Volvo 240 i wjechał temu Volvo w tył Nie pamiętam, czy duży Fiat, czy Polonez, coś takiego. To Volvo z tyłu nie miało żadnych zniszczeń, tylko wypadła popielniczka <laughs> z przodu tego uderzenia. No, ten drugi samochód był dosyć mocno skasowany. One były powolne, te samochody, bo one do setki 14 sekund. Kto to dzisiaj wytrzyma, proszę Państwa? Dzisiaj do setki to ma być tak. A to było... Jest różnica, jak w radzieckim radarze <laughs> samochodowym. <laughs> Takie, jak towarzysz kierowca jechał, a jak miał jechać? 500 rubli mandatu. <laughs> Tak to było.
Piecu.
Tak. Proszę Państwa, jesteśmy znowu. Dzięki, że jesteście. Jesteśmy w pięknym miejscu. To się oficjalnie nazywa Łazienki Królewskie, ale jak zauważył ojciec dyrektor, to był tak zwany XVIII-wieczny ośrodek sportu i rekreacji. <laughs> Co oni tu wyprawiali, Matko Boska? Tam taki jest okrąglak, gdzie król trzymał paziów. I paziowie nie mieli okien na zewnątrz, tylko mieli okna do wewnątrz. W środku była pustka, żeby nie uciekali w nocy, tak. No więc w tym ośrodku sportu i rekreacji, w Łazienkach Królewskich, naprawdę piękne miejsce. Piękne miejsce i powinniśmy... To, tak, jest taka inna nazwa, która Łazienki zostają, a ta druga nazwa Królewskie, to wiecie, jak się przemienia, nie będę mówił. Ale to nieprawda, to nieprawda, bo one są piękne, te łazienki. To ten staw, który widzicie za mną, mam takie przeżycie z tym stawem, że ten staw w zimie zamarza i lód grubości 60 cm chodziłem tu po środku, a ten mostek, co tam w tle widać, to jest sławny mostek, gdzie podchorążowie w 1830 roku starli się z dragonami rosyjskimi. Jest taki nawet obraz Kossaka, Olszynka Grochowska. Proszę Państwa, no ale cóż, do tematu. Chciałem dzisiaj poruszyć temat nieciekawy, nudny, nieefektowny, ale bardzo ważny. Bardzo ważny. To jest z tych tematów, które mają za zadanie uświadomić nas, jak nas dymano. Albo jak ktoś woli cenzuralnym językiem, jak nas pokonywano, a my nie zwróciliśmy na to uwagi. Musimy się cofnąć do 89 roku, kiedy przegraliśmy wojnę, wierząc, że ją wygraliśmy. To jest najpiękniejsze uczucie dla wroga, kiedy przeciwnik myśli, że wygrał, a on przegrał, proszę Państwa. Myślę o bardzo konkretnej dziedzinie naszej gospodarki, o kolejnictwie.
Nie peszcie się. Kolej jest jak krwiobieg w naszym ciele. Kolej się powinna rozwijać. Powinny powstawać stacje, perony. Powinny powstawać połączenia krótkich, niewielkich pociągów szybko jeżdżących, które powodują, że ludzie przejeżdżają z miejsca na miejsce bardzo szybciej niż samochodem, szybciej niż samolotem. Nie da się ukryć, że tak jest. I tak się dzieje na świecie, nawet niedaleko, na przykład w Czechach tak się dzieje. Tymczasem, proszę Państwa, dowiedziałem się niedawno, że kiedy usiadły tęgie głowy, tęgie głowy, nad którymi pieczę trzymał pan Balcerowicz i jego asystent o nazwisku Jakub Karnowski, to oni wiedzieli, że trzeba zdemontować kolej polską, żeby pokonać Polaków. To się oficjalnie nazywało, proszę Państwa, wygaszanie popytu. Wy to słyszycie? Wygaszanie popytu. Wiecie, jak to robiono? Już wam mówię. Na przykład z miasta A mniejszego do miasta B większego przyjeżdżał pociąg o godzinie 7:45, żeby młodzież, która była zbierana po drodze w tym pociągu, mogła zdążyć na lekcje, które się zaczynały o 8:00. Albo inni ludzie, żeby mogli zdążyć na pociągi, które ich wiozły dalej, na przykład o godzinie 8:10. Nie można pociągu zlikwidować od tak sobie, bo jest obłożony. W 1985 roku polskie koleje państwowe przewiozły miliard pasażerów. Miliard. Albo i ponad. I co robiono? Likwidacja popytu polegała na tym, że ten pociąg przyjeżdżał 8:15. 8:15. Młodzież spóźniała się do szkoły, ludzie się nie załapywali na pociągi i ludzie przestali jeździć pociągami, a w to miejsce wchodziła komunikacja samochodowa albo ludzie sobie kupowali samochody, które sprowadzali z zagranicy. Wzrost sprzedaży paliwa następował i tym pociągiem przestano jeździć. I po roku czasu, no czarno na białym, ekonomia jest bez dyskusji. Stwierdzano, pociąg jest nieopłacalny, likwidujemy go. I takich przypadków, proszę Państwa, było tyle, że w 2005 roku zorientowali się politycy, że zlikwidowano 1/4 połączeń kolejowych w Polsce.
Mówimy o ćwierć wieku później.
Tak.
1/4, proszę Państwa, i w 2005 roku koleje państwowe przewiozły 200 milionów ludzi. 200 milionów. Miliard w 85, a 200 milionów w 2005. Wiecie, co to daje? Że ta młodzież z tych miast małych, która dojeżdżała na nauki do większych miast, do techników, które już też były likwidowane. A wiecie, dlaczego były likwidowane? Bo ta młodzież postanowiła wyjeżdżać z Polski. Z Polski, a nie do jakiegoś tam techników. Więc technika zaczęły świecić pustkami, no to trzeba je było zlikwidować. Zobaczcie, jak tęgie głowy usiadły, pokombinowały, jak Polska długa i szeroka. Każdy z was może o tym powiedzieć. Są w Polsce miasta stutysięczne, które nie mają połączeń kolejowych, bo je zlikwidowano. Na przykład Jastrzębie Zdrój, proszę Państwa. I można tak w nieskończoność wymieniać. I już wiemy, że to było celowe działanie. Pan Jakub Karnowski. Chciałbym, żeby Marcin od wujka Google'a zaczerpnął zdjęcie pana Jakuba Karnowskiego, który ma zresztą prokuratorskie zarzuty. Och, on w polskich kolejach państwowych używał jak w haremie Turek te kilkadziesiąt spółek, które, no cóż, z miliarda przewozów na 200 milionów.
Pan od zegarków, przy nim to pikuś.
Oczywiście tutaj ojciec dyrektor powiedział, że pan od zegarków przy nim to pikuś. Proszę państwa, by funkcjonowały tylko te główne przejazdy, ale też niekoniecznie. O, najsławniejsza linia Warszawa, Katowice, Bielsk, Bielsko-Biała, wiadomo, no to magistralą pociągi zasuwały. I tutaj, proszę państwa, trzeba się odwołać do świętej pamięci pana Gosiewskiego, to politycznie nie moja bajka, który, wiecie co robił? Niech mu ziemia lekką będzie, ale słuchał swoich wyborców. Czy wy sobie wyobrażacie, że poseł wybrany i powiedział, co chcecie ludzie? A oni mówią, no panie, no my do Warszawy, panie, jedziemy 5 godzin, panie. To by my chcieli szybciej, a ten pociąg to jedzie tak przez nasze tereny jedzie. A Gosiewski mówi, no i co? No i panie, no i nie zatrzymuje się. No i co? No i my nie możemy do niego wsiądnąć. No jak to nie możecie? No bo się nie zatrzymuje. A, no i co trzeba zrobić? No żeby się zatrzymnął. A, to co trzeba zrobić? No peron trzeba zrobić. A, i zrobił. Proszę państwa, ile jadu się na tego gościa wywaliło, że jak on we Włoszczowej zrobił peron? I proszę państwa, ludzie z tamtych okolic jadą do Warszawy 1,5 godziny niespełna, bo się zjeżdżają do tego miejsca. Anglicy to nazywają, żeby nie robić tak zwanego połączenia tunelowego, że jest miastko, miastko, wioska, wioska i pociąg I nie ma. Co za hańba. To znaczy ci obywatele z tych małych miejscowości to kto są? Zulusy? Zulusy? Badziewie gorsze? Nie, nie. I we Włoszczowej zatrzymują się pociągi. Jak ktoś przejeżdżał i widział, ile ludzi wsiada we Włoszczowej na peronie, który zrobił Gosiewski. I te samochody tam stoją, dojeżdżają z różnych miejscowości. Coś wspaniałego. I tak to ma wyglądać, proszę Państwa. Nie musimy się wszędzie turlać samochodem, chociaż ojciec dyrektor Marcin Osadowski świetnie prowadzi i uwielbia jeździć samochodem. Rekordy, jakie bije w odległości Warszawa-Szczecin, jakbym powiedział, to Centralne Biuro jakieś tam inne <laughs> zaczęłoby go śledzić, tak. Proszę Państwa, kolej się ma rozwijać. W Czechach się tak rozwija kolej, że prywatne spółki kolejowe chcą wchodzić na rynek polski, bo Czesi nie rozbili swoich kolei czeskich, ale dopuścili prywatnych i wzrosła liczba pasażerów, bo pociągiem się jedzie świetnie. A wczoraj, jak poruszałem ten temat z Marcinem, opowiedział mi, jak to w Chinach. Marcin, daj zza kadru głos. Chińczycy jaki pociąg zrobili?
No teraz zrobili pociąg magnetyczny, który zasuwa 600 km na godzinę i ma być konkurencją dla samolotów. Nie ma odprawy na lotnisku i tak dalej. Wsiadasz, zasuwasz.
Proszę Państwa, 600 kilometrów na godzinę, ale i 400.
A standardem są mnóstwo pociągów jeżdżące 400 na godzinę.
Tak, moi koledzy
A u nas się cieszą, jak 160 jedzie.
byli w Chinach i jechali tym pociągiem, wyświetla się prędkość na takim ekraniku i tam było 405 kilometrów na godzinę. Zasuwali. Kolej, proszę Państwa, jest przede wszystkim bezpieczniejsza. Bezpieczniejsza. I państwo zaczęło zwijać kolej. Polska się zaczęła wyludniać. Młodzi ludzie z małych wsi. Nie wszędzie były busiki, autobusiki.
I to, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, to też jest inicjatywa prywatna.
Tak, tak, dawaj, dawaj. Tak jest.
Inicjatywa prywatna, jak ktoś w prywatnych rękach pokazuje, że sami znajdą klientów tam, gdzie oni potrzebują, a nie jak na kolei, że nie podoba się to.
Tak jest. Tak jest.
Do widzenia.
I proszę Państwa, wyższość kolei nad innym transportem polega też na tym, że kolej nie wszędzie musi być rentowna. Kolej jest zjawiskiem również politycznym. To jest gra polityczna. Utrzymujemy demografię między innymi przez to, że można dojechać. I nawet takie połączenia, Anglicy mają nawet takie określenie na połączenia, które wydawałoby się są nielogiczne. Bo na przykład są o godzinie 12 w południe z jakiegoś miasta do jakiegoś miasta. One są ważne, bo okazuje się, że są ludzie, którzy będą tymi połączeniami jeździć, bo mają coś do załatwienia. Są to emeryci na przykład, albo ludzie, którzy mają wolne zawody.
Tak to jest, proszę Państwa. Taki nieciekawy temat, nudny, nieistotny, ale bardzo ważny, jak się okazuje. Brakiem kolei rozmontowywano dorobek naszych dziadków i naszych ojców. Rozbierano torowiska. Czy wy sobie wyobrażacie Państwo, w Polsce rozbierano torowiska?
Kolejki wąskotorowe na potęgę znikały.
Tak, ja sam pamiętam, jechałem w Trzebiatowie taką wąskotorową kolejką do stadniny koni w Nowielicach. I tam stare wagony jak na westernie i były tabliczki. W tym wagonie nie wolno przewozić naładowanej broni. <laughs> Pamiętam jak dziś. Strasznie mnie to wzruszało.
Rozebrali tą trasę.
Rozebrali, ale to były piękne trasy. Piękne. Proszę Państwa, jeszcze rozmawiałem z ludźmi, którzy w Kampinosie pamiętają kolejkę wąskotorową, która jechała do Sochaczewa. I taki rolnik ze wsi Wilków, czy ze wsi Leoncin, czy ze wsi Kampinos nadawał sobie na stacji w Sochaczewie towar do wagonu pocztowego, czy jakiegoś tam transportowego i sobie odbierał u siebie. Tak to jest coś wspaniałego. Poza tym koleje podnoszą komunikację międzyludzką. Spotyka. Ja w tamtym roku bardzo dużo jeździłem pociągami.
Szczególnie koleje współczesne polskie, jak już nie ma w nich internetu, no to ludzie z nudów ze sobą rozmawiają.
No tu tak ojciec dyrektor słusznie powiedział, że nie każdy siedzi z nosem w smartfonie czy w laptopie, ale zaczynają rozmawiać. Ja jestem człowiekiem, który szuka kontaktów, a zwłaszcza jestem łasy na kontakty z ładnymi, życzliwymi tak osobami.
Oczami.
Tak. No cóż, no, proszę Państwa, wesołe jest życie staruszka. Co wolno staruszkowi, to młodemu już nie za bardzo wolno. Żarty żartami. Do tej pory nie odtworzyliśmy, proszę Państwa, tego majątku kolejowego, który mieliśmy. Polikwidowane zostały piękne stacje kolejowe, które były zabytkami architektonicznymi. Rozpadły się, bo nikt się tym nie opiekował. Cała kultura się rozpadała. Proszę Państwa, były takie miejsca w Polsce, gdzie stacja kolejowa wyglądała jak pałacyk, jak zabytek. I na tej stacji kolejowej była na przykład wspaniała restauracja lokalna, gdzie ludzie się zjeżdżali, żeby sobie pojeść. To jest też element naszej niepodległości. To jest też element naszej suwerenności. Kilka liczb, zapamiętajcie. W 1985 roku miliard ponad pasażerów. W 2005 200 milionów. Ja wiem, ktoś powie, ludzie się przesiedli na samochody. I bardzo dobrze.
Ale czy tak by się przesiedli? Czy tak by zostaliby zmuszeni do kupowania tych aut na kredyt na przykład? Przemysł samochodowy zadziałał lobbystycznie i pan Balcerowicz i pan Karnowski przypilnowali. Przecież ktoś mówił, że Rada Nadzorcza PKP to było kilkaset osób. Więcej niż w Sejmie w pewnym momencie. A ja już kiedyś wracałem od ojca dyrektora do Warszawy i wyobraźcie sobie państwo, że w pociągu nie byłem w stanie kupić biletu, bo mogłem go kupić tylko płacąc kartą, a ja nie mam karty. Obracam się gotówką i ojciec dyrektor zagadnął pasażera i ten pasażer wziął ode mnie pieniądze i zapłacił swoją kartą za bilet. To też jest element utrudniający, ale damy sobie z tym radę. Więc kto ma walczyć o te koleje? Ci ludzie, te Balcerowicze, te Karnowskie i te inne wiedziały dokładnie, że ta klasa średnia, tak ją nazywajmy, czyli ludzie po studiach, ogarnięci, rzutcy, sprawni, tacy jak na przykład Marcin Osadowski, to oni pisali skargi, brali za łby swoich tam wójtów, burmistrzów i powiedzieli, ty, gdzie to połączenie jest? Przywróć je. Tam ci krzyczeli, a ci langsam, langsam swoje robili. Ale ludzie, rolnicy, nie mieli tam motywacji, żeby pisać, żeby skarżyć, a machali ręką, kupowali samochód z drugiej ręki, napędzali komuś kasę, albo na raty jakiś samochód, tak, z salonu, tak. Wzrost wypadków. Proszę Państwa, walczymy o kolej. Walczymy o kolej. Rozwijamy ją. Rozwijamy połączenia kolejowe w Polsce. Leży to w naszym interesie. Ja sobie tak marzę, żeby na przykład z takich miejscowości jak Poznań, Gdańsk do Warszawy jechać w godzinę. To jest możliwe. To jest możliwe. Coś mi tutaj ojciec dyrektor sygnalizuje, tak? Więc tak.
A rozwiązanie?
Rozwiązanie? Mówię. Do władzy, Polacy. Do władzy. Mówiłem to w 2016 roku. Do samorządów. W samorządach leży prawdziwa siła. Samorządy mogą przywrócić zlikwidowane połączenia kolejowe. Mogą stwarzać nowe połączenia kolejowe. Czesi, prywatne spółki czeskie chcą wchodzić do Polski ze swoimi taborami. Ja już jechałem pociągiem Katowice-Warszawa czeskim składem, który został wpuszczony. Świetnie się jechało.
I zamiast 4 pociągów nagle się pojawia 10 pociągów i ludzie jeżdżą i każdemu się opłaca. W Czechach po wpuszczeniu prywatnych spółek kolejowych, nie likwidując państwowych, wzrosła ilość pasażerów.
Ceny?
Proszę?
A ceny?
No, ojcze dyrektorze, właśnie. A ceny stały się miłe, bo jak zobaczyłem, ile kosztuje bilet do tak zwanego Tuskolino, tak to się tak nazywa, Marcin?
Pendolino.
Pindolino, jak?
Pendolino.
Pendolino. Pendolino. Ojcu, a to nie jest mowa nienawiści?
Miały być Pendolino szybkie, ale wózki się nie wychylają.
A, to słyszeliście, co powiedział ojciec dyrektor. No, ale w każdym razie ceny są szybkie na Pendolino, bo jeśli za zwykły... Jeśli... Momencik.
Spokojnie. To co na koniec.
A, dobrze, zaraz to powiem. Dostałem tutaj przekaz z zaświatów, tak?
Myśli.
<laughs> Z zakadru, tak.
Przekaz myśli.
Tak. Wiecie Państwo, jeżeli za ekspres Warszawa-Kraków płacę 43 zł, płaciłem, a za ten sam niewielką różnicą w czasie, pół godziny, 160, to wybiorę oczywiście ten za 43. I ci od Pindolino czy <laughs> Pendolino będą musieli się zreflektować, że nie mogą łupić ludzi tak jak telekomunikacja. Firmy telekomunikacyjne łupały. Ja pamiętam czasy, że taka firma, która wprowadzała telefony komórkowe do Polski, to było tak, że jak ktoś do mnie dzwonił, to ja płaciłem i on płacił dopiero po jakimś czasie, płacił tylko ten, co dzwonił. Tak było, trudno uwierzyć. I tutaj mam przekaz zza kadru. Nie prosimy o lajki, bo YouTube nie pozwala i nie prosimy również o suby, bo YouTube nie pozwala. Wiecie, co robić. Prosimy o amunicję do naszych karabinów. Ludzie, to jest... Nie. Prosimy amunicję, prosimy o modlitwę. <laughs> To znaczy, wiecie, kto się za pieniądze modli? Ksiądz się za pieniądze modli. Więc,
Za pieniądze lud się podli.
no tak, więc nie prosimy o lajki. Jak wam się podoba, pamiętajcie, żebyście nie dawali kciuka do góry. Jak wam się nie podoba, żebyście dawali kciuk do góry. Coś takiego. No dobrze, pogubiłem się, ale mniej więcej to tak wygląda. I jeszcze raz, kamraci, dzięki.
Dzięki.
Nie przeżeramy tego, nie przepijamy. Mamy koszty, mamy plany, także bierzemy to i poprawiamy jakoś. Nie kupimy sobie jeszcze salonki, żeby podróżować po Polsce Wagonem kolejowym, tak, w którym będzie wszystko, i sauna, i restauracja, i taniec na rurze i tak dalej, ale poprawiamy jakość naszych przekazów. I zapraszam Was. Działajcie Państwo, działajcie, wsiadajcie do kolei. Koleje są fantastyczne.
Do widzenia.
O, słowo ojca dyrektora jest wiążące, więc do zobaczenia. Pozdrawiam urocze kamratki, pozdrawiam uroczych kamratów i żeby nie było tak, że się tacy się staliśmy mili i grzeczni, czołem Wielkiej Polsce.
Czołem.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.